How good is he, this Mozart?
Dobry jest ten Mozart?
He's remarkable, Majesty.
Wyjątkowy.
You have for me today?
Co dziś dla mnie macie?
Your Majesty, Herr Mozart.
Wasza wysokość, Herr Mozart, tak?
Yes, what about it?
He's here.
Jest tutaj.
Huh. Well, there it is.
To świetnie.
Good.
Your Majesty, I hope you won't find it improper, but I've written a little march of welcome in his honor.
Jeśli wolno, napisałem na cześć naszego gościa mały marsz.
What a charming idea, court composer.
Znakomity pomysł, kompozytorze.
May I see it?
Mogę zobaczyć?
Just a trifle.
To tylko drobna miniatura.
May I try it?
Mogę?
Majesty,
Let's have some fun.
Zabawmy się.
Delightful court composer.
Urocze, nadworny kompozytorze.
May I play it when he comes in?
Mogę zagrać na jego wejście?
you do me too much honor, sire.
To dla mnie zaszczyt.
Bring in Herr Mozart, please. But slowly, slowly.
Wprowadźcie pana Mozarta, ale powoli.
I need a minute to practice.
Muszę trochę poćwiczyć.
C. C. Good, continue.
Znakomicie.
G, Majesty.
G, wasza wysokość?
Excellent.
Wspaniale.
Very good, very good. Continue.
Proszę dalej.
Very good.
Bardzo dobrze.
Very good, Majesty.
Znakomicie, wasza wysokość.
Tempo.
Szybciej.
Lightly, then strongly.
Zdecydowanie, delikatnie, a potem silniej.
March, march.
To marsz.
Again.
I znowu.
Bravo, Majesty!
Brawo, wasza wysokość.
Gentlemen, gentlemen, please.
Panowie, błagam, trochę mniej entuzjazmu.
Enthusiasm, I beg you. Ah, Mozart.
Majesty.
Ah, no, please, please.
Nie, proszę, to nie jest relikwia.
Not a holy relic. This is yours.
Proszę.
Keep it, Majesty, if you want. It's already in my head.
Nie trzeba, znam na pamięć.
What?
Jak to?
On one hearing only?
Po jednym przesłuchaniu?
Think so, sire?
Tak sądzę, owszem.
Yes?
Show us.
Posłuchajmy.
The rest is just the same, isn't it?
Dalej tak samo, prawda?
It doesn't really work, does it?
To trochę nie pasuje, prawda?
Did you try?
Może tak.
Shouldn't it be a bit more?
A może lepiej tak lub tak.
Or this? This. Yes. Better? What do you think?
Lepiej? Co pan na to?